W pędzącym coraz szybciej życiu wszyscy szukamy czasu i miejsca, w którym choć na chwilę można się zatrzymać, znaleźć czas na wypoczynek, zadbanie o zdrowie, zachwycenie się pięknem otaczającego nas świata. Warto zatem zatrzymać się i znaleźć czas na Piwniczną. Naturalnym atutem Piwnicznej jest jej położenie. Zachwycający o każdej porze roku Beskid Sądecki oferuje niezliczone trasy turystyczne. Ich różnorodność pozwala, by pokonywać je całymi rodzinami lub samotnie. Najpopularniejsze pozostają nadal wędrówki piesze, ale szlaki Beskidu Sądeckiego wybierają też chętnie miłośnicy turystyki rowerowej. Miejscem na odpoczynek i zebranie sił przed drogą powrotną są czynne przez cały rok prawdziwe górskie schroniska. Na pięknie położone polany w Wierchomli dotrzeć można wyciągiem krzesełkowym. Warto wspomnieć też o trzeciej formie pokonywania górskich szlaków, czyli coraz bardziej popularnej turystyce konnej. Działający w Piwnicznej ośrodek jazdy konnej to miejsce, w którym pod opieką instruktorów można trenować jazdę na koniu i zaplanować konną wyprawę w góry. Jedną z najnowszych atrakcji turystycznych Piwnicznej jest spływ łodziami nurtem rzeki Poprad. Trasa spływu liczy około 10 km. Zaczyna się w samej Piwnicznej, a końcowa przystań usytuowana jest w sąsiadującym z Piwniczną Rytrze. W Piwnicznej warunki do treningu i uprawiania ulubionego sportu znajdą amatorzy każdej niemal dyscypliny, nawet łucznictwa. Piwniczna o każdej porze roku potrafi spełnić najbardziej wygórowane oczekiwania turystów. Jednak zimą staje się prawdziwym rajem dla miłośników nart i snowboardu. Główną atrakcją jest wspomniany już kompleks Dwie Doliny. Do dyspozycji gości jest aż 11 wyciągów. Obsługują one trasy łączące dwie miejscowości, Wierchomle i Szczawnik. Znakomite warunki do jazdy na nartach gwarantuje także stacja narciarska Kokuszka. Sztucznie naśnieżany, oświetlony stok czynny jest od jesieni do późnej wiosny. Całkowicie nową atrakcją będzie już niebawem stacja narciarska na górze Kicarz, której budowa właśnie się rozpoczyna. Prawdziwym skarbem tej ziemi są wody mineralne, które gasząc pragnienie pomagają w leczeniu wielu schorzeń. Najsłynniejszą z nich, piwniczankę, czerpać można bez ograniczeń w położonej blisko centrum miasteczka stylowej pijalni. Inne dostępne są w naturalnych ujęciach. Potwierdzone działanie lecznicze mają wody ze źródeł Julian, Wierchomlanka i Zdrój w Wierchomli oraz Słomniczanka i Stefan w Łomnicy Zdroju. Każda z tych wód znakomicie wspomaga leczenie schorzeń układu pokarmowego i nerek.
Ogromną popularnością cieszy się również źródło Kinga w miejscowości Głębokie. W odzyskiwaniu zdrowia i sił pomaga również bogata oferta hoteli i ośrodków wypoczynkowych. Wierchomla Ski and Spa Resort to nowoczesny obiekt, który jest częścią znanego w całym kraju kompleksu sportowo-wypoczynkowego Dwie Doliny. Sanatorium Limba od lat cieszy się uznaniem kuracjuszy, którzy w tradycyjnym zakładzie przyrodoleczniczym odzyskują zdrowie i znakomitą formę. Przez cały rok na gości czekają też liczne pensjonaty i kwatery prywatne. Gościnni właściciele i wysoki standard zapewniają w każdym z tych miejsc udany wypoczynek. Niektóre z nich starają się zaspokoić bardzo konkretne oczekiwania. Popularna Mirabelka wyspecjalizowała się w organizowaniu wypoczynku rodzin z małymi dziećmi. Dom rekolekcyjny Misji Afrykańskich imienia Roberta Gucwy to miejsce, w którym znaleźć można ciszę i spokój. W samej Piwnicznej, jak i w innych miejscowościach gminy powstało też wiele gospodarstw agroturystycznych. Ich atuty to regionalna kuchnia oraz ekologiczne warzywa i owoce z własnych upraw. Piwniczna-Zdrój to miasto o wielowiekowej tradycji, którego historia sięga 1348 roku. Nie ma tu wprawdzie wielu zabytków architektury, ale miasteczko potrafi zachwycić oryginalnym klimatem. Można się z nim zetknąć najmocniej na charakterystycznym rynku ze stojącą pośrodku zabytkową cysterną, która od 1913 roku zaopatrywała mieszczan w wodę, a potem funkcjonowała jako zbiornik przeciwpożarowy. Oryginalność tradycji i kultury mieszkańców Piwnicznej podkreśla tradycyjny strój ludowy. W jego męskiej wersji dominuje kolor czarny i stąd właśnie nazwa Górale Czarni, jaką określano miejscową ludność. Pamiątki po dawnych mieszkańcach zgromadzono w Izbie Muzealnej, jaka w 1978 roku powstała dzięki staraniom Towarzystwa Miłośników Piwnicznej w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury. Szczególnie warta obejrzenia jest jedna z najbogatszych w Polsce kolekcji starych nart i sprzętu narciarskiego. Przez wieki spory wpływ na kulturę i tradycje mieszkańców tego regionu wywarli przedstawiciele mniejszości narodowych zamieszkujących okoliczne wsie. Najbardziej widoczne ślady pozostawili tu po sobie Łemkowie i Żydzi. Ślady obecności Łemków to głównie cerkwie, kapliczki i specyficzna zabudowa. Można je znaleźć w Wierchomli i Zubrzyku. Śladem obecności Żydów jest natomiast stary, położony w centrum Piwnicznej cmentarz żydowski, na którym obejrzeć można zabytkowe macewy, czyli tradycyjne żydowskie płyty nagrobne.
Jeśli zatem ktoś szuka miejsca, w którym można wypocząć, odzyskać zdrowie, obcować z nieskażoną przyrodą, to czas, by odkrył urok Piwnicznej Zdrój.